Zobaczmy, co tam będzie.
Dobra, robimy to, kurde. Chociaż cokolwiek niech poleci. Okej. Że cokolwiek chciałem jakąś. O! Hello there! Shieldzik jakiś.
Ewa 8, tutaj.
Potrzebuję armorki.
Uwaga! Pierwsza krew. Pierwsza krew. Mogłam się tego spodziewać.
Jedziemy do góry. Nic nie mam. Nie mam nic. So tilted, jestem stiltowany absolutnie, to prawda.
Rusza licznik pierścienia.
Jestem zły. Let's fucking go.
Otwieram ogień.
Kurde, myślałem, że on go już zabił.
Przeładowuję. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Kolejny wróg powalony. To był ostatni wróg. Dobra robota.
Już?
Przeładowuję.
Wszyscy?
Wygląda na to, że tym razem to ja jestem liderem zabójstw. Przeładowuję.
Dajcie mi jakiegoś shielda chociaż. Naboje, ligier do strzelby. Chciałem jakąś brońki wymienić. Dałoby się. No, ligier do strzelby. Pyk. Zobaczmy. Okej, hemloczka. Wiecie co? Weźmiemy sobie hemloczka. Niech będzie tutaj chyba jeszcze hełm widziałem. Raz, dwa. Co ja dalej tarczy nie mam. Dobra, weźmy sobie tam. Dobra, raz wzięte. Dalej jesteśmy na minusie i to mega na minusie. Okej, to sobie weźmy to. Tu ładnie. Raz, dwa, trzy. Hop, hop. A, na dole tu lata.
Osłona osobista, tutaj. Poziom drugi.
Bot z ładunkiem trafiony.
Celownik tutaj. Krótki zasięg.
Ja wezmę.
Przydałoby mi się to.
Ja wezmę. Sorry, dude, ale ja już tu jestem.
Opatruję się. Będę uważać.
Sorry, dude. O i Choco. Zajebiście. El Choco. To mi się podoba. Dobra, jesteśmy fajnie wydekowani.
Ładuję osłony.
Mogła być lepsza brońka. No ale dobra, niech będzie okej. Sorry, dude. Idziemy. Disco kulę rozwalił. Już tam dosłownie tak zmieściłem tego strzała.
45 sekund. Pierścień już niedaleko.
Już tak blisko było.
Peacekeeper tutaj.
Peacekeeper. Jakby były polskie nazwy tych broni, to bym się przekręcił absolutnie. Utrzymywacz pokoju tutaj. Długi łuk tutaj.
<laughs> Jakiś tam kurde. Hemlock trzeba byłoby jakoś przetłumaczyć. Okej, czy już tu mamy wszystko? Mamy. Dobra, wejdźmy sobie na środeczek. Pewnie jakoś by to przetłumaczyli w jakiś głupi sposób.
Osłona osobista tutaj.
A to już mamy.
Poziom drugi. Weź, jeśli jeszcze jej nie masz.
Okej.
Uwaga! Zamykanie pierścienia.
Skrzydło człowiek. <laughs> Skrzydło człowiek. Okej, ale kurde.
Powiększenie ciężkiego magazynku tutaj. Poziom drugi.
Skrzydło człowiek. Skrzydło człowiek, tutaj. That's more like it.
Powiększenie ciężkiego magazynku tutaj. Poziom drugi.
Skrzydlak.
Kto chce pośmigać po lince? Ja na pewno.
Skrzydłowy to by było bardziej.
Używam liny z hakiem.
Skrzydłowy. Tak się określa kogoś, kogo bierzecie na tego. Wingman to jest taki przyboczny. O
Zauważyli mnie.
Zaopatrzenia w powietrzu.
kurwa.
Zmiatam stąd. Leci ołów. Wroga. Przeładowuję.
Leciał.
Potrzebuję chwili. Ładuję osłonę. Trochę tu na kopce.
Tworzę tunel.
Atak artyleryjski na mój znak. Potwierdzam pozycję.
Atak. Stworzyłam portal. Władują do mnie.
O kurde, gość się wjebał.
Powaliłam wroga. Przeładowuję.
Trochę tu na kopce.
Muszę się połatać.
Przeładowuję. Cel zabity.
Zabiłem wroga.
Już? Ale kurde po bańce dostał.
Przeładowuję.
Ładuję osłony.
Fuck you, dude. Tu gościu ma fajny, fajny sprzęcik. Sprzęcior. Gościu miał. Coś jeszcze? Kurde, nie jestem przyzwyczajony, że granaty tak można ten...
Dokonuję samonaprawy.
Dobra. Dokonuję samonaprawy.
Potrzebna mi chwila na połatanie.
Nawet nic o tym nie mów. Wingman. O Jezu. Ale powiem wam, że fajnie to, jak to wejdzie, jak się skontroluje tego hemloczka, to kurde, to się wbija w gościa. Elegancko taka seryjka. No i fajnie, zrobię sobie epickiego. Przynajmniej będzie w moich dymach coś widział. Gdzie można dymy robić. Dymy! O kurde, jaka paczucha.
Coś tam jest. No powiem wam, że to jest chyba w końcu jakaś szansa. A chance. A possibility. Dalej gdzieś tam się ładują goście.
Używam liny z hakiem.
Używam liny z hakiem. To wyrzucimy jednego tego. Nam się przyda bardziej amunicja. To się szybko kończy. No, za górami gdzieś na factory.
Celownik tutaj.
Kurde, każdy będzie miał dymowe. Będziemy mogli robić braci dymowiec.
Chodźmy w tym kierunku.
Przeciwnik tam.
Mhm. Czy się daje, czy 5?
Cofam to.
Kto chce pośmigać po lince?
Mamy nowego lidera zabójstw.
No i zajebiście.
Ja na pewno.
Uważajcie. Otwieram portal.
Dobry portalek, dobry, dobry.
Już jesteśmy wewnątrz.
Poszukam tu łupów. Życzcie mi szczęścia.
Portal otwarty.
Znalazłem się na celowniku wroga. Zaczynam ostrzał wroga. Przeładowuję.
O kurde. O kurde, klucz do skarbca.
Załatwiliśmy Zdobyłam klucz do skarbca.
Przeładowuję.
Tu, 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 tu. Klucz do skarbca, czy my chcemy pójść do skarbca?
Ruszmy się na tę pozycję.
Goście mieli tu jakieś coś, jakieś armorki. Okej, armor.
Lekka osłona osobista tutaj. Poziom trzeci.
Opsa.
Sprawdźmy ten obszar.
Celownik tutaj. Krótki zasięg.
Chodźcie, chodźcie, goście. Wałcik, wałcik, chodźcie. Tam złoty armor będzie na pewno. A no, może nam grę ułożyć. Szczerze powiedziawszy.
Skanuję w poszukiwaniu kolejnego pierścienia. Sprawdźcie minimapy.
No i dobra. Elegancko, hejka, dzień dobry. Widzę, że Nexos kierowany. W końcu jestem kierowany, bo że nawet nie wiecie jak dobrze. Takie pepegi dzisiaj dostawałem.
Spoko, spoko. Tylko, że ja trochę im ukradnę tu wszystko. Że nie mam co tutaj biec. No kurde, no, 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 otwieraj.
Amunicja do strzelby tutaj.
Skarbiec otwarty. Splądrujmy go.
Dobra.
Hełm tutaj. Poziom. Plecak tutaj. Poziom trzeci.
Potrzebuję tego.
Osłona leżącego. Tutaj.
Dobra, idźcie się obłowić, goście.
Poziom trzeci.
Lina z hakiem w użyciu.
Lina z hakiem w użyciu. Zebrałem, kurde, <laughs> najlepszy sweet stuff. 6 oddziałów, trzeba pohuntować trochę ludzi.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Can I have the helmet, please, man? For my Q. Oh, thanks. Thanks, man.
No a w sumie jemu się to przyda. Oczywiście.
Uwaga, nadciąga zrzut zaopatrzenia.
Dziwna strefa, kurde.
Leci zrzut zaopatrzenia. Ruszajmy do strefy lądowania.
Może wygraj i zmieni grę. Bo będę musiał strołować tę gierkę. Hop, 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 hop. No, pociąg tu stopował się. No i gdzie jest te 6 teamów, powiedzcie mi.
Zobaczmy, co tam będzie. Cel w polu widzenia.
Dobra. Jakiś mastifek by się przydał w sumie.
Runda trzecia.
Kto chce pośmigać po lince?
Ruszam pierścienia.
Ja na pewno.
Jesteśmy wewnątrz pierścienia. Mamy przewagę pozycyjną.
Apteczka tutaj.
Co oni tutaj mieli? Wszystko zabrali? Wszystko. Aptezia. Dobra, wszystko mamy raczej. Tam był chyba ten celownik do snajperki. Tak mi się wydaje. No gdzie są goście? Jak zawsze troluję gry. Nie troluję, tylko troluję. Throw, jak rzucać po angielsku. Czyli po prostu poddaję gry. Specjalnie, umyślnie przegrywam. Prawda. Gdzie są te wszystkie drużyny? Się wyeliminowali?
Przeciwnik w polu widzenia. Strzelam.
Dobra, go.
I make a TP.
Idźcie tunelem.
Ostrzeliwuję pozycję wroga. Przeciwnik w polu widzenia. Leci dym.
Portal otwarty.
Dobra.
Cel w polu widzenia. Cel w polu widzenia.
Leci dym.
Słuchajcie, chodźmy tutaj.
Go there, go there.
Zauważyli mnie. Zmiatam stąd.
Używam liny z hakiem.
Co oni wzięli tego? Kurde, ale mocno gościa obiłem.
Przeładowuję.
Go take the TP back, please.
Muszę trochę podładować osłony.
Muszę Wróg w polu widzenia.
Uwaga! Zamykanie pierścienia.
Dokonuję samonaprawy.
Kurde, oni trochę tego, trochę przyspieszyli ten.
Uwaga, pierścień się rusza.
Rzut zaopatrzenia w drodze.
Wydaje mi się, że Hemlock szybciej strzela teraz na single targecie jakoś tak.
Zrzut zaopatrzenia wylądował. Często zawierają rzadki sprzęt.
Używam liny z hakiem.
Aż się zdziwiłem, powiem wam.
Kto chce pośmigać po lince? I ja na pewno.
Chodźcie, chodźcie.
Wróg w polu widzenia. Cel trafiony, potwierdzam.
Don't go in, don't go in. Help me.
Cel trafiony.
Kurde, trafić nie jestem w stanie.
Kontakt z celem.
Potrzebuję heavy ammo.
Runda czwarta. Rusza licznik pierścienia.
I don't have.
Ja wezmę sobie tutaj troszkę heavy. Wydaje mi się, nie wiem, albo mam jakieś, kurde, nie wiem, przywidzenia, ale wydaje mi się, że...
Ciężka amunicja, tutaj.
Czas. Ciężka, ciężka amunicja tutaj.
O, dobra, dobra, będzie do końca gry idealnie. Mam wrażenie, jakby przyspieszyli tego Hemlocka, serio. On wolniej strzelał na single targecie, jak go znerfili.
Amunicja energetyczna, tutaj.
Wydaje mi się, że ten.
Ciężka amunicja, tutaj.
Dobra. A teraz mogę spamić.
Możemy tam znaleźć.
Wróg tam.
Amunicja energetyczna, tutaj.
Gdzie jest wróg?
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Go take that.
Przeciwnik w polu widzenia. Cel trafiony.
Ole dostał! Ale dostał, ty!
Przeładowuję.
Chyba ten karabin wróci do moich łask.
Cel tam!
Wróg w polu widzenia.
They zipped there.
Przeciwnik w polu widzenia.
Wróg, mój znacznik.
Watch out, your solo man.
Idźcie tunelem.
Cel tam. Ostrzeliwuję pozycję wroga.
Stworzyłam portal. Przeciwnik w polu widzenia.
Uwaga, wzywam do powietrza. Jestem pod ostrzałem. Jestem gotowy.
Jeszcze jeden przyjaciół chce nas zabić. To inny oddział.
Zauważyli mnie. Czas podkręcić tempo. Trochę tu na kotce. Muszę podładować osłony. Obrywam!
Obrywam, przyjaciele.
Kurwa mać.
Korzystam z apteczki. Sekunda.
Przeładowuję.
Kurde, nie mogę trafić.
Dobrze, jesteśmy wewnątrz.
Przeciwnik tam. Leci granat.
Rzucam gwiazdę energetyczną.
Leci granat.
Leci granat odłamkowy.
Ała.
Czas podkręcić tempo.
Zauważyli mnie.
O kurwa mać.
Jestem pod ostrzałem.
Przyjaciele, strzelają do mnie.
Leci ołów!
O nie, ktoś ostrzeliwuje nas z powietrza. Uwaga!
Muszę podładować osłony.
Podładować osłony.
Przeładowuję.
Załatwiłam cel. Nieźle im nakopciła.
Zabiłam wroga.
To jest.
Wygląda na to, że tym razem ja jestem liderem zabójstwa. Zauważyli mnie.
Przeciwnik na tamtej pozycji.
Jestem pod ostrzałem. Leci ołów! Zauważyli mnie. Czas podkręcić tempo. Potrzebuję chwili. Ładuję osłony.
Aż czyszczenie, ładnie.
Dokonuję samonaprawy.
Przeładowuję.
Muszę podładować osłony. Opatruję się.
Kontakt!
Dajcie uwagę.
Przeciwnik na tamtej.
Uważajcie.
Zauważyli mnie.
GG! Holy shit! Fuck yes! <laughs> W końcu! Kurde, to jest dobry team. Ah. Dało się wygrać, czat.
Jesteście czempionami Apex.
Dało się w końcu, Boże, ile ja się namęczyłem, nawet nie. <laughs> Masakra. No, killów to nie za dużo, ale najwięcej damage zrobiłem w tej grze. Musicie się, moi drodzy, przyzwyczaić. Co to jest? Z czym to jest? Z czym to jest?
Czymś dobrym.
Z czym to jest?
Jak myślisz?
Tam w środku jest banan.
Tak?
I z czym jeszcze?
Czekolada?
Idź mi z tego pokoju natychmiast.
Nie chcesz?
Idź mi. Dawaj mi to. <laughs> Żartowałem.